Ja tutaj zadaję pytania, bo ja prowadzę śledztwo w sprawie zaginięcia liter, a pan jest głównym podejrzanym.
Jakim podejrzanym? Ja nic nie wiem.
Aha, podejrzany się tłumaczy, a tłumaczą się tylko winni. Doskonale.
Ja...
Dobrze, proszę mi powiedzieć, co robił pan w nocy z wczoraj na dziś?
Jak to co?
A, podejrzany miesza się w zeznaniach.
Spałem!
Nie wie, co podpowiedzieć.
U siebie spałem!
A ma pan na to świadków?
Nie mam żadnych świadków.
Aha, nie ma.
Ale przecież wczoraj w nocy... Ciii.
Czyli znalazłam winnego. Jest pan winny kradzieży liter. Oskarżam. Że biblioteki odwiedzać będziemy. Książki wypożyczać chcemy. I jak do tego namówić kolegów? Też wiemy. Doskonale. Usiądźcie.